50 zł. Fajnie widać, no nie? W sensie, że fajnie wyeksponowane. Ten dyfuzor. Dobra. Te znamy. Są jakieś podkładki, ale to chyba nie są nowości, co tylko tak przełożyli na ten beżowy akcent. 20 zł, tak czy nie? Nie mam pewności, ale chyba nie. Nie wytrzymam, patrzcie. Jakie sery. Jaka misa, ile ta misa? 35 zł. No ekstra. I dalej słodycze. 6 zł, takie halloweenowe. I te też 6 zł. Aha, ostatnio wczoraj byłam w Pepco, nie było ceny, to teraz też znamy cenę 6 zł. Reszta powyżej jest nam znana. Aha, bo tutaj zobaczcie, ta misa to jest ta czarownica powyżej. Czekajcie, przybliżę. Widać to? Co ona tam trzyma? Może najadę? Ja nie widzę, nie? Nie zdejmę, bo za wysoko. Nie wiem, co tam było w tej misie, to piszcie jak coś. <laughs> Dobra. Tutaj jeszcze jakaś dyń. O, to jest plastikowe, ale wygląda naprawdę konkretnie. Czy to jest LED? 35 zł. Niezła, nie? O, <laughs> niezła. Tutaj jakiś nietoperek. Czyli na dziale Halloween dużo nowości. Czekajcie. A tutaj w ogóle jakie fajne pojemniczki. Zaraz sobie zobaczymy. 20 zł. O, taki nietoperz. Czekajcie. No, no, no. Fajne to, nie? Ile to kosztuje? 25 zł. Mega mi się podoba. Latarenki LED 15. Ewentualnie czarne. No i te misy. Świetne, ale to powyżej nie wiem. Mam ochotę to zdjąć, ale nie zdejmę, nie? Jeszcze raz może najadę. Po prostu taka czarownica z misą. Dobra, nie wezmę tego. Może w innym Pepco spotkamy. Chodźcie, idziemy. Aha, jeszcze jakieś pająki w ogóle. Co to za pająki? Też LED, czyli to świeci. Fajnie. 20 zł w sensie w nocy. A, <laughs> dobra. Idziemy. Starczy tego Halloween. Tu jeszcze jakieś pianki. Po 6 zł. Ale to jest dział w ogóle halloweenowy, zobaczcie. No, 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 ja się wczoraj jarałam. Tutaj to jest dopiero dział, co? Taki konkretny. 4 zł.
To doskonały wybór za 25 zł.
I rurki. 5 zł, naklejki, pająki. Ta jest na nowościach, ale ostatnio ją pokazywałam, ale nie podnosiłam. To teraz przypomnę cenę. 35 zł.
Ła! Nie chcę wejść. No i te wróciły bardzo ładne. Przypomnę tylko cenę. 15 zł. Te są na mocnych nowościach ostatnio. Aha, są też te większe. Dobra, ale podawałam cenę, to już nie podnoszę. Jakaś nowość, maselniczka. Patrzcie, taka przezroczysta. Za tylko 10 zł. Otworzymy sobie ją. Kusica. Ale dobra, tu jest otwierana, to będzie łatwiej podejrzeć. Chodźcie, zobaczymy. Gdzie to postawić? Może tu? O. O, jak ukryte. Nie wiem, czy to podejrzymy. Chyba nie. Postaraj się, babo. O, dobra. Ale nie będę już wyciągać, no nie? Tam jeszcze jest papierkiem przełożona, także no spoko. Nie zobaczymy. Wymiary tutaj mamy. Cena 10 zł. No to za darmo, co? No. Także mamy nowości. Dobra, kolejna nowość. O. Taka paterka za 50 zł. A, dobra, ale ja nie zauważyłam. Oprócz tej maselniczki są jeszcze cukierniczki. Jest któraś otwierana. Chodźcie, zobaczymy. Fajnie spakowane, w sensie, że zabezpieczone. Ciężko się dostać, nie? Ale może, może. Tak choć troszkę. Choć tą górę, co? Podejrzymy. Tamtego już nie będę wyciągać. O, taka ładna. Dobra, chodźcie, podejrzymy. <laughs> Zaraz to spakuję, tak ładnie, o. Ale nie będę wyciągać. Może dziś spotkamy rozpakowaną. Bo to pewnie na mocnych nowościach tyle, co może pani wyłożyła, nie? Okej, pakuj to, babo. Ile ta cukiernica? Też dyszka. No, fajnie. No to mamy nowości. Dziewczyna pod to konto, koniecznie łapka pod filmem. Witajcie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Macie chwilkę, patrzcie kawkę i działamy. I kolejne nowości, takie miseczki do serwowania. Od razu z deseczką. Czekajcie, tak sobie złapię, żeby mi to nie gruchło. 20 zł. Widać było z każdej strony? Chyba tak. I one fajnie się komponują z tymi miseczkami, które już znamy. Podejrzeć cenę, przypomnieć. Chodźcie, może mi się uda to zdjąć? No, nie wiem, nie wiem. Postaram się, ale no dobra, o, jakie to jest ciężkie. Cena tego zestawu to 80 zł. To jest to samo, co było w zeszłym roku, czy to jest troszeczkę inne?
Czyli tutaj taki ładny kącik nowości, jakaś deska taka. Aha, to jest ta taka, którą można kręcić. 30 zł, w sensie też do serwowania. Też na nowościach. I widzę, jeszcze jest stolnica. Podejrzymy cenę tej stolnicy. Uda mi się. Niebieski. Jest, jest. <laughs> Dobra, czekaj tam. Cena stolnicy to 30 zł. I tu mam podgląd na wymiary jak coś. Już jej nie zdejmę, nie? Ale było chyba widać. Jeszcze tutaj coś mamy. Aha, te paterki takie do serwowania. A przypomnę cenę, co? Bo może się zmieniła. Ile ty kosztujesz? O, a się odwróciła cena, że nie widać. No, serio. Czekajcie. <laughs> 40 zł. Tu mamy takie, które już oczywiście znamy, ale tylko przypominam. Ewentualnie, o, i to też są chyba na nowościach, co? No, ja nie kojarzę tych pater, takie paterki. 40 zł. Czy talerze do serwowania? Jak zwał, tak zwał. No. Tutaj widzę te koszyczki, szklaneczki to są rozpakowane, to choć sobie podejrzymy, jak to fajnie wygląda. O, nawet ładnie. Wyjęłabym tą szklankę z tego koszyczka, ale nie wiem, czy mi się uda. Nie. Jedną ręką mi się nie uda, także nie wyjmę, dziewczyny. Ale tak się fajnie prezentują. Lepiej widać niż tu, nie? No ba. <laughs> Jeszcze podam tylko cenę. Cena tych dwóch szklaneczek to 25 zł, 350 ml. Ale to muzyka głośno daje. Nie wiem, czy będzie mi w ogóle słychać, naprawdę. Dobra, to idę dalej po nowości. Teraz te cukiernice idealnie będą pasowały pod te pucharki. Przypomnę tylko cenę tych pucharków 4 zł. Miseczki. Już nie ściągnę, bo mi to gruchnie. Talerze. O, czyli można sobie tutaj coś jeszcze dokompletować, dziewczyny. Kolejne nowości, tak czy nie? Taki zestaw noży. Tu są podane wymiary każdego. 40 zł, 5 sztuk. Zalukamy do środka. Uda się czy nie? Nie, chyba nie. Chociaż może. Kolorek podejrzymy, nie? O. Dobra, tak się prezentuje. Nie wiem, czy było widać, ale bardziej nie będę wyciągać. Chyba że za ten woreczek tak trochę. O, dobra, mamy. O. Tak się prezentuje ten zestaw noży. No, same nowości, co? Fajnie, fajnie, fajnie.
Deski, ale te zestawy desek były. Ale tak będą fajnie pasowały do tego przeglądu, to sobie podniosę. 30 zł i tutaj mamy podgląd na wymiary. Ewentualnie takie 25 zł. O, gdzie to jest wymiar? Nie widzę. Z tymi rogami takimi zabezpieczającymi. I coś mniejszego za 15 zł. Czy to są trzy te deski? Nie, jedna. To jeszcze podniosę tą największą. Ta największa 20 zł. Dobra, i kończymy. Dzięki, że byliście, do następnego. Cześć. 3,99. Białe, białe, ale pokazuje czerwone. Tu widzę białe, nie? O, już nie będę wyciągać. No to fajna promka, fajna.